W wieku szesnastu lat mój pradziadek Jan Rusiecki od piętnastego lipca tysiąc dziewięćset piętnastego roku zaciągnął się i walczył w drugiej Brygadzie Legionów Polskich. W czasie wojny około dziewięciu miesięcy przebywał w niewoli na terenie Włoch. Z Błękitną Armią pod dowództwem generała Hellera wrócił do Lwowa. Walczył w wojnie polsko-bolszewickiej. Był czterokrotnie ranny. Ukończył szkołę podchorążych, gdzie uzyskał stopień sierżanta sztabowego. Przydział wojskowy związał go na stałe ze sztabem pięćdziesiątego pierwszego Pułku Piechoty w Brzeżanach. Służbę w Wojsku Polskim pełnił do trzydziestego pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku. Pradziadek został odznaczony Krzyżem Walecznych, Krzyżem Obrony Lwowa, Srebrnym Krzyżem Zasługi oraz Krzyżem Niepodległości.
No,
Dziadek, witaj!
witaj. To jest mój ojciec w wojsku. O, to gdzieś był, tak mi się wydaje, że to był dwudziesty ósmy rok. Dziadek, czyli twój pradziadek, poszedł do wojska mając piętnaście lat. Był front na ten, na odsiecz Lwowa, to tutaj jest w tym, gdzie to jest ta kartka, kartka ta z tego.
Mhm.
O, tu jest napisane, że on dostał za Lwów. Czytaj.
E, krzyż, e, nagrodzony Srebrnym Krzyżem Zasługi oraz Krzyżem Niepodległości, Krzyżem Obrony Lwowa i Krzyżem Walecznych.
Tak. O, pro, o proszę.
Dziadek, a opowiedz mi o krzyżach, jak one zostały zachowane w naszej rodzinie.
Krzyże znaczy, to było już tak, żebym nie skłamał, w czterdziestym ósmym roku zaczęli się te aresztowania we Lwowie. I ojciec, wiedząc, że taka sytuacja, wziął dwa Dwa krzyże zakopał u siebie w piwnicy tam na Wiatrakowej ulicy. I ojciec mi powiedział, że ma e, schowane, że ich trzeba odkopać. No i ja poszedł bez brata, bez nikogo, tylko z ojcem poszliśmy go. Ja go leciutko przeniósł i on mi pokazał, w którym miejscu mniej więcej to może być.
Dziadek, a opowiedz mi, jaki nasz był pradziadek.
No, pradziadek był, y, lubił dzieci, lubił piesków. My zawsze mieli dwa, trzy pieski koło siebie. No, no i, i był, jak wam powiedzieć, nie bał się niczego absolutnie. Mój ojciec po trzydziestym dziewiątym roku już czterdziesty piąty, szósty, siódmy i tam dalej już więcej do Polski nie pojechał. Więcej on już Polski nie zobaczył. O, trzymaj. Teraz i będziesz wiedział, co to znaczy niepodległość. O tak jak Polska, że jest państwem już niepodległym, a jeszcze w te czasy, jak ja jeździłem, to było państwo podległe Związku Radzieckiemu.